Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale CzasToPieniądz, czyli kanale, na którym uczę szeroko pojętego zarabiania w internecie nie tylko. I w dzisiejszym odcinku pokażę Wam bota do właśnie zarabiania i włączyłem sobie go, więc to będzie takie w sumie podsumowanie ostatnich dziesięciu dni, na których właśnie sobie coś zarobiłem. Pokażę Wam, ile zarobiłem, jak z tego korzystać, ponieważ no w sumie ogólnie niedawno nagrywałem sobie o tym filmik i tak jak właściwie Wam pokazywałem w tym filmiku dokładnie, to powiedziałem Wam, że jeżeli będziecie zainteresowani w sumie, no, żebym ja tego bota przetestował, no to właśnie taki filmik dla Was zrobię i dzisiaj jest takie podsumowanie. Ogólnie bot, na którym zarabiałem, to był bot w sumie na giełdzie Binance i to był taki bot grid i to oczywiście też no, logiczne jest to, że nie można się spodziewać tutaj jakichś niesamowitych zwrotów, czyli nie wiem, zainwestowałem sobie sto złotych, a nagle w dziesięć dni się zrobiło tysiąc, bo to nie są takie oszustwa typowo na botach, tylko po prostu jakby ten bot handluje za nas i Wam też wytłumaczę, jak to dokładnie wygląda, ale jeżeli jeszcze nie macie konta na giełdzie Binance, tak najbardziej zachęcam też do rejestracji, z tego względu, że tutaj są też takie specjalne vouchery rabatowe, można otrzymać w sumie sto dolców właśnie w tych takich voucherach rabatowych na opłaty transakcyjne. No i też w sumie ode mnie jest taki specjalny bonus, dziesięcioprocentowy zwrot tych wszystkich akurat prowizji transakcyjnych dożywotni, więc link w opisie jest to link właśnie z tym akurat bonusem. A jeżeli chodzi o te sto dolców w sumie tych dodatkowych voucherów na opłaty transakcyjne, to po prostu trzeba zweryfikować konto, dostajecie dwadzieścia U S D T. Tak samo w pierwszą wpłatę wykonujecie na co najmniej dziesięć dolców, otrzymujecie trzydzieści dolców. I tak samo robicie pierwszą transakcję na giełdzie Binance, to otrzymujecie pięćdziesiąt dolców i dzięki temu odbieracie sobie te sto dolarów, ale to nie jest temat ogólnie w tym dzisiejszym odcinku. I jeżeli po prostu chcecie się dowiedzieć więcej, no to tutaj niżej niedawno nagrywałem taki filmik pokazujący dokładnie, jak działa giełda Binance, taka podstawa dotycząca kryptowalut, możecie sobie go obejrzeć, a my przechodzimy sobie do omówienia tych całych trading botów. I teraz tak, ogólnie przejdziemy sobie ogólnie na całą tą stronę giełdy Binance. No to żeby znaleźć sobie te boty, musicie sobie wejść w zakładkę ogólnie właśnie trade i to są te trading boty. Ja ogólnie tutaj na tym filmie sprzed kilku, ile tam tygodni czy dni, no nagrywałem ten filmik w sumie dwa tygodnie temu, to tłumaczyłem Wam głównie, na czym polega ten spot grid i futures grid, więc jeszcze Wam tak przypomnę. Wejdziemy sobie teraz na CoinMarketCapa. Ogólnie tutaj na CoinMarketCapie nie będzie to jakoś mega idealnie widoczne, ale tak dla przykładu. Włączamy sobie bota w tym miejscu. Akurat włączamy sobie bota na spot grida. Chodzi tutaj o to, że ten bot wykonuje dla nas tam kilkanaście, kilkadziesiąt lub nawet kilkaset transakcji dziennych, w których właśnie ten bot kupuje kryptowalutę na przykład w tym momencie, kiedy spada, czeka sobie na odbicie. Tutaj akurat dlatego tak mówiłem, że to nie jest idealny wykres, lepiej to zobrazować Wam na przykład, jeżeli sobie wejdziemy na spota, bierzemy sobie bitcoina do na przykład U S D T. I zobaczcie, i tutaj na przykład właśnie ten bot po prostu takie malutkie transakcje wykonuje, typu właśnie w tym momencie nagle Bitcoin spada, on tutaj dokupuje różne tam właśnie takie zlecenia za mniejszej ilości pieniędzy nam właśnie tutaj otwiera i potem czeka, aż Bitcoin odbija. No i dzięki temu po prostu na tym sobie zarabiamy, więc to jest taka fajna sytuacja na tych botach, że my możemy w ten sposób oczywiście sobie zarabiać wtedy, kiedy no, nie korzystamy sobie z komputera, aczkolwiek nie ukrywając też, no, nie ma gwarancji, że na pewno na tych botach sobie zarobimy. No i ogólnie dzięki temu też w taki sposób można sobie olać tą całą sprawę, włączyć sobie takiego bota i patrzeć, jak tutaj akurat wygląda cały ten, no można powiedzieć, zysk. I teraz w zależności od tego, jaka będzie sytuacja na rynku, tak ten bot będzie mógł się zachowywać. Bo na przykład jeżeli tą kryptowalutę, którą byśmy sobie ustawili, no tak akurat ta para walutowa, nie wiem, nagle by zaczęła spadać, no to na tych trading botach też oczywiście możemy tracić. I ja na przykładzie w sumie ostatniego filmu na kanale CzasToPieniądz mówiłem, że raczej sobie odpalę takiego popularniejszego, bezpieczniejszego bota w sumie na tym spot gridzie i pokazywałem wam tutaj, że na przykład niektóre takie boty, które już od dłuższego czasu zarabiały, no to były nawet na tym Bitcoinie i tak dalej, jeżeli chodzi o przykładowo top P L N, gdzieś tam był ten bot właśnie tutaj, no tutaj akurat to jest jakiś inny, ale zobaczcie, no osoby, które z niego korzystały, jeżeli by odpaliły i oczywiście miały tutaj dosyć dużo środków, bo widzicie, ten bot był na minimalną inwestycję w sumie siedemset prawie dolarów, no to no siedemdziesiąt osób tak średnio, bo zależy kto ile tam wrzucił, zarobiło nawet w sumie tutaj trzysta tysięcy dolców, więc akurat tutaj to był o wiele większy zwrot z tej całej inwestycji, ale ten R O I jest na osiemnaście procent, więc tutaj no jakieś większe osoby z wyższymi akurat tutaj pieniędzmi wchodziły sobie na tego bota. Ale dobra, tak więc przechodzę już od razu do konkretów, ponieważ ja uznałem, że też sobie odpalę tego bota na przykładzie innych botów. I jednak to była zła decyzja, bo już wam pokazuję, jak to wygląda. I tutaj sobie też odpalałem akurat kilka botów. To są boty, które jeszcze, no miałem je maksymalnie dwadzieścia godzin, jeden dzień. I ten bot właśnie jednodniowy, który tam sobie go wrzuciłem, no to był ten bot z tego takiego polecanego akurat właśnie bota. No i niestety akurat on był troszeczkę bardziej ustawiony na, można to powiedzieć, formy, bezpieczniejsze formy inwestowania, przez co on mi naprawdę bardzo mało otwierał po tej pozycji i praktycznie, zobaczcie, ledwo tutaj trzy centy zarobiłem, bo on jedną pozycję otworzył. Potem ustawiłem sobie bota, który praktycznie też, no korzystałem jeszcze z tych polecanych botów, też za mało pozycji mi otwierał, przez co akurat tutaj, nie wiem, może miałem maksymalnie dziesięć tych pozycji i też niekoniecznie sprzedawał, bardzo długo trzeba było czekać, aż on sprzeda tego bitcoina i po prostu go sobie zamknąłem i pomimo tego, że tutaj no on w sumie tam ten bot działał przez ledwo dwadzieścia godzin i zarobiłem na nim mniej więcej cztery dolary, to i tak go wyłączyłem, ale to też nie ze względu na to, że te trady mi zarobiły te cztery dolary, tylko w tym momencie bitcoin po prostu podrósł mocno, dlatego teraz jak ja po prostu nie sprzedałem sobie, bo te boty też kupują właśnie bitcoina i no tutaj w tym wypadku ja robiłem to na bitcoinie i U S D T, No to po prostu go zamknąłem i sprzedałem bitcoina ręcznie, no bo tutaj ten bot po prostu bardzo długo trzeba było czekać, żeby on zamykał tę pozycję i odpaliłem sobie tego obecnego bota, który już tam miał w sumie czas, on cały czas jeszcze działa. Zaraz Wam pokażę, jak tutaj to wygląda, bo sobie przygotowałem te screeny. Właśnie odpaliłem go mniej więcej tutaj dziewiątego października o piętnastej godzinie. No i on w sumie obecnie mniej więcej tam dziesięć dni już jest aktywny. I teraz tak. Tutaj, tak jak mówiłem, w tym wypadku chciałem zainwestować w moim poprzednim filmiku mniej więcej sto dolarów tylko, ale się okazało, że właśnie korzystałem sobie z tej automatycznej jakby no możliwości zarabiania. I tutaj ja już Wam też troszeczkę ten ekran przesunę, żebyście też widzieli dokładnie, o co mi chodzi. Jak ja bym sobie na przykład wybrał tego bota obecnie na tym Bitcoinie trzydniowego, no to jest informacja, że trzeba minimalnie wydać na to około sześćdziesiąt osiem dolarów. I tutaj tą opcję automatyczną właśnie z tymi parametrami uważam, że też była fajna sytuacja, że raczej ją sobie wybrałem, bo raczej dzięki temu, jak ktoś z Was jest osobą początkującą i też chce sobie ją przetestować, no to praktycznie nie musi nic robić. I teraz tak, im dłużej oczywiście wybieramy sobie te parametry dotyczące tego bota, to zobaczcie, oczywiście też ten price range się zmienia cały i dodatkowo też od razu trzeba więcej no, wydać na tego bota. Ja z tego co pamiętam chyba odpaliłem sobie bota trzydniowego lub siedmiodniowego, bo teraz nie jestem pewien, ogólnie na takiej zamkniętej grupie, można tak powiedzieć, ogólnie na kursie dotyczącym kryptowalut, do którego Was jak najbardziej zachęcam. No właśnie, pokazywałem Wam dokładnie, no ile tam tego bota odpalałem. Teraz już nie jestem pewien, ale tam są te wszystkie informacje. A kiedy bym wybrał na przykład, że chcę bota na trzydzieści dni, no to widzicie, już ten bot musi działać w sensie no jakby minimalną kwotą wejścia tutaj w tym momencie to jest około, widzicie, czterysta dolców, ale tak samo te gridy się zmieniają, bo jest ich wtedy o wiele więcej i po prostu te boty wtedy więcej tych transakcji wykonują. Te boty ogólnie też można wyłączać w każdej chwili, więc to nie jest tak, że jak jest ten no, time period, to będzie po prostu to trwało bardzo dużo czasu. No i teraz jeszcze taka jedna informacja, bo ja myślałem, że ten bot mi się automatycznie zamknie po tych trzech dniach. On cały czas działa, tylko po prostu ta strategia jest ustawiona gdzieś tam pomiędzy te trzy dni i tutaj tak automatycznie to A I, można tak powiedzieć, po prostu przewiduje, że w najbliższych trzech dniach mniej więcej cena bitcoina będzie oscylowała w tej granicy, a tutaj na przykład w przeciągu ostatnich stu osiemdziesięciu dni, następnych, przepraszam, to ta cena może mniej więcej tak się kształtować, czyli około no, czterdzieści sześć tysięcy dolców za bitcoina lub jeżeli po prostu byłaby taka negatywna sytuacja, to byłoby to znacznie mniej, bo ogólnie dwadzieścia cztery tysiące dolców. Więc ja sobie odpaliłem tego bota trzydniowego, już Wam pokazuję jego wyniki. Nie są jakieś zniewalające, bo w sumie już te wyniki wcześniej widzieliście, teraz dopiero zauważyłem na tym screenie.
pięć dziewięćdziesiąt dwa dolce. Ale dlaczego jest taki, można to powiedzieć, nawet słabszy wynik niż tutaj, kiedy ja miałem tego bota ustawionego w sumie na dwadzieścia godzin i tylko zarobiłem, albo aż zarobiłem, bo to też zależy, bo zobaczcie, tutaj zainwestowałem sobie tylko sto dolców, albo też aż sto dolców, a tutaj no, zainwestowałem troszeczkę więcej, bo w sumie sto pięćdziesiąt dolców, z tego względu, że zobaczcie, niektóre pozycje tak samo jeszcze nie są zamknięte i tam niektóre pozycje mam na minusie, więc jakby ten totalny zwrot, można tak powiedzieć, obecnie oscyluje w granicy tych trzech procent, co też uważam, że w sumie te trzy procent, prawie że cztery procent w skali tam dziesięciu dni z tej kwoty, dodatkowe pięć dolców, no to też jest fajna sytuacja, tylko za to, że po prostu sobie odpaliłem tego bota, no i tyle. Oczywiście też tam regularnie patrzyłem, więc to nie wyglądało tak, że miałem to gdzieś, patrzyłem, jak ten bot się zachowuje, żeby po prostu on odpalał on jak najwięcej tych wszystkich pozycji. A niektóre pozycje właśnie od na przykład szesnastego października jeszcze oczekuję na sprzedaż, no bo właśnie Bitcoin, już wam mogę też pokazać, szesnasty, ok, no czyli Bitcoin był wtedy troszeczkę więcej warty i po prostu ten bot też tutaj, kiedy Bitcoin spadał, dokupywał sobie właśnie dodatkowe te pozycje i teraz czeka na sprzedaż, a no Bitcoin obecnie troszeczkę właśnie tutaj spadł i jeszcze do tego momentu około trzydziestu siedmiu tysięcy dolców nie doszedł. Ale zobaczcie, teraz ważna rzecz. Gdybym sobie kupił Bitcoina akurat w tym momencie, kiedy odpaliłem bota, już wam pokazuję, odpaliłem sobie bota mniej więcej dziesięć dni temu, to właśnie Bitcoin kosztował wtedy trzydzieści siedem tysięcy dolców, no trzydzieści siedem tysięcy sześćset dolców dokładnie przy U S D T. To gdybym kupił sobie za tą samą cenę tego Bitcoina, obecnie byłbym troszeczkę na minusie, z tego względu, że obecna cena Bitcoina wynosi około trzydzieści sześć tysięcy dolców. Dlatego akurat w tym wypadku, przez to, że sobie odpaliłem tego bota i cena tego Bitcoina w przeciągu ostatnich dziesięciu dni gdzieś tutaj właśnie, ile tam minęło, dziewiętnasty, no to dziewiątego sobie odpaliłem, czyli gdzieś tutaj, około w tym miejscu, no raczej trochę rosła, trochę spadała, trochę rosła, trochę spadała. To w sumie praktycznie, no nawet jakbym sobie też odpalił tego bota w tym dniu, gdzieś tutaj te dziesięć dni temu, tak. No to było chyba, ile ja po tej cenie? trzydzieści siedem tysięcy sześćset, odpaliłem go sobie dziesiątego. Aha, to może trochę, dobra, inaczej, <laughs> przepraszam, bo odpaliłem sobie go dziesiątego i tutaj mniej więcej ta cena jest, czyli te trzydzieści siedem tysięcy dolców. No tutaj trzydzieści siedem tysięcy sześćset, ale ogólnie przez to, że jesteśmy teraz na CoinMarketCapie, no to te wykresy nie są takie dokładne, no to też byśmy byli nadal na tym minusie. Dlatego w tym wypadku, jeżeli po prostu no, tradujemy sobie na tych trading botach i nagle jakaś kryptowaluta nie rośnie bardzo mocno, jak przykładowo teraz niedawno Solana podrosła, już wam pokazuję ją, Solana. Solana ostatnio bardzo duży wzrost zaliczyła, to teoretycznie prawdopodobnie gdybym kupował sobie teraz tego trading bota właśnie na Solanie, gdzieś tutaj w tym miejscu, ile tam minęło w sumie, ja odpalałem sobie go no dziesięć dni temu, czyli gdzieś tutaj tego dziesiątego, tutaj dziewiąty, dziesiąty, dziesiąty, zero, nie, to jest cały czas jedenasty, ok, czyli gdzieś tutaj sobie bym odpalał tego bota, no to raczej w tym bocie, w przypadku jeżeli chodzi o Solanę, wyszedłby no na minus, bo po prostu lepiej byłoby po prostu kupić sobie no tą kryptowalutę Solana, no i wtedy byśmy na tym zarobili o wiele więcej pieniędzy, bo kiedy jakaś tam kryptowaluta drastycznie rośnie w przeciągu kilku miesięcy, kilku dni, no to praktycznie takie trading boty oparte o gridbota nie są aż tak bardzo opłacalne, jak w przypadku, kiedy właśnie dana kryptowaluta raczej nie rośnie tak agresywnie, ma tutaj mniej więcej tą podobną cenę. Dzięki temu, no właśnie praktycznie w tym wypadku, tak jak mówiłem, wykorzystanie sobie tego trading bota w moim przypadku na przestrzeni tych dziesięciu dni było bardziej opłacalne niż na przykład krótkoterminowa inwestycja w bitcoina, no bo kiedy bym sobie akurat kupił bitcoina mniej więcej po tej cenie, no chcę tutaj po prostu to powiększyć, no to byłbym na lekkim minusie, jeżeli bym po prostu musiał sprzedać tego bitcoina dosłownie po dziesięciu dniach. No i nie ukrywając, ja jeszcze tego bota mojego, który tutaj akurat sobie leci, nie zamknąłem, więc jeszcze go sobie tam przytrzymam przez może tydzień czy dwa, ale też no akurat przez to, że mi się udało, to nie znaczy, że wam się uda i też nie ukrywając, no to nie są miliony, bo tak jak mówiłem, to nie jest jakiś tam oszukany bot, który niby jak wpłacicie sobie sto dolców, to zaraz wam wygeneruje po trzydziestu dniach dwieście, trzysta, czterysta, zupełnie nic byście nie musieli robić, a takie boty to jest zazwyczaj oszustwo i długo to nie przytrzyma, dlatego takie ogólnie trading boty na giełdzie Binance raczej no tutaj nam milionów nie zarobią, no chyba że gracie sobie na futures, ale tak samo też możecie tracić nad tym, jeżeli po prostu no, korzystacie sobie z tego futuresa, więc ja po prostu wykonałem sobie, zobaczcie, tutaj na przykład niektóre boty w przeciągu pięciu dni wygenerowały R O I na poziomie nawet dwieście procent, ale też są pewnie boty, które tracą. Dlatego ja podszedłem do tego bardziej bezpieczniej, z tego względu, że chciałem wam pokazać po prostu, szczególnie dla osób początkujących, jak mniej więcej te boty działają. I tutaj też na futuresach można sobie ustawić mniej więcej bota automatycznego, więc ja skorzystałem sobie ogólnie z tej opcji, tylko nie na futuresach, tylko na spot grid. Wybrałem sobie bota mniej więcej na trzy dni, tak jak wam wcześniej pokazywałem gdzieś tutaj. Wybrałem sobie na trzydniowego bota. Ja chyba musiałem za niego zapłacić troszeczkę więcej, bo chyba sto pięćdziesiąt dolców. Nie wiem, czy właśnie to na pewno nie był trzydniowy albo siedmiodniowy. Tak, już się zalogowałem do właśnie akurat kursu dotyczącego kryptowalut i tam napisałem właśnie, że ja na moment nagrywania tego filmiku wybrałem bota na trzy dni i on wtedy kosztował, oj, <laughs> za duży ten y, mazak, czekajcie, tutaj sobie to usuniemy. Damy sobie mniejszy mazak. On kosztował właśnie mniej więcej sto czterdzieści jeden U S D T, a siedmiodniowy kosztował wtedy dwieście, a teraz się pozmieniało, bo bot na właśnie Obecnie na właśnie Futures Grid kosztuje troszeczkę mniej, na trzy dni kosztuje sześćdziesiąt osiem dolców, a siedmiodniowy kosztuje sto dziewięćdziesiąt jeden, więc tak też może się zdarzyć, że jak oglądacie ten filmik, to obecna ta strategia właśnie automatyczna może się różnić znacząco cenowo. I tak to mniej więcej wygląda, takie to jest moje podsumowanie. Zarobiłem na tych botach mniej więcej w sumie cztery plus pięć, no gdzieś tam plus minus dziesięć dolców. Chociaż też troszeczkę popełniłem błędów, jakie sobie odpalałem, ale też musiałem się tego wszystkiego nauczyć. No i to byłoby na tyle, więc jeszcze tak samo Was zachęcam, jeżeli po prostu chcielibyście się dowiedzieć więcej na temat rynku kryptowalut i też przygotować się do następnej hossy, zobaczcie sobie ten filmik, w którym dokładnie też starałem się Wam wytłumaczyć pokrótce, jak działa cały ten rynek kryptowalut oraz też właśnie mówiłem tutaj o takim specjalnym moim szkoleniu, które jeszcze jest dostępne w o wiele niższej cenie i na tym szkoleniu dokładnie tłumaczę Wam już, jak działa ten rynek kryptowalut. Staram się Wam wszystkie takie podstawowe i takie bardziej zaawansowane informacje wytłumaczyć Wam w jak najprostszy sposób oraz też właśnie na tym szkoleniu po prostu daję takie aktualizacje rynkowe oraz w co ja obecnie inwestuję, jak podchodzę do najbliższej hossy, tak żebyście też wiedzieli po prostu i mogli się no, mną zainspirować, bo też nie jestem oczywiście doradcą inwestycyjnym, no nie śmiem nawet tak twierdzić, więc też jeżeli dołączycie sobie do tego szkolenia, to nie kopiujcie wszystkich moich ruchów, które wykonuję, bo ja też oczywiście mogę się mylić. No i to byłoby na tyle, tak więc do zobaczenia, trzymajcie się, no i cześć!